Zuzanna Kuczyńska, zapraszam do rozmowy Echo24, a dziś moim i Państwa gościem będzie Anna Prabucka, właścicielka salonu Magia Salon Urody. Dzień dobry Pani Anno.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Może na początek zacznijmy od tego, jak w obecnej sytuacji radzi sobie branża beauty.
No jak już wiadomo z wczorajszego przemówienia pana premiera, od dnia wczorajszego cała branża beauty została zamknięta odgórnie, także mamy zakaz wykonywania zawodów w swoich salonach. My taką decyzję podjęłyśmy już ze swoimi dziewczynami, pracownicami mojego salonu wcześniej, w zasadzie już 2 tygodnie temu, ze względu na to, że nie byłyśmy w stanie jednak zachować tego bezpiecznego odstępu od klienta, o którym była mowa cały czas w sanepidzie, tego półtorej metra, dlatego też już od półtorej tygodnia, w zasadzie od 2 tygodni nie pracujemy.
Ponieważ Pani firma zajmuje się pielęgnacją, głównie pielęgnacją paznokci, prawda?
Pielęgnacja paznokci, tak, są to usługi kosmetyczne oraz stylizacja paznokci.
Czyli można powiedzieć...
Ja oprócz tego prowadzę jeszcze szkolenia w salonie, które też oczywiście zostały wstrzymane póki co, więc
Czyli można powiedzieć, że od 2 tygodni w ogóle nie podejmujecie żadnych działań zawodowych.
nie podejmujemy żadnych działań zawodowych. Przez 2 tygodnie teraz aktualnie salon był sprzątany <laughs> przez nasze pracownice, także przygotowujemy się do powrotu do pracy. No, nie wiemy, kiedy to nastąpi, czekamy, tak jak zresztą wszyscy, nie tylko nasza branża stoi, ale stoi każda branża, więc trzeba być cierpliwym.
Czy do tej pory mogliście wykonywać jakiekolwiek czynności, że tak powiem, trochę na własną rękę? To znaczy, czy mogłyście przyjmować u siebie w domu klientki, czy jak to wyglądało?
To znaczy, my nigdy nie przyjmujemy klientek w domu, od tego mamy pracę, nasz salon, który stworzyłyśmy wspólnie już od 3 lat, także nie ma tutaj potrzeby przyjmowania w domu klientek. Tak jak ta decyzja została przez nas tak w zasadzie podjęta 2 tygodnie temu, nie przyjmowałyśmy już klientek, postanowiłyśmy po prostu wstrzymać to wszystko. Dzwonią do nas klientki, pytają, co mają robić. Jesteśmy akurat w trakcie nagrywania dla nich specjalnych filmików instruktażowych, jak radzić sobie w razie jakiegoś złamania paznokcia, jakiegoś zbyt dużego odrostu, który mógłby być uciążliwy w tym okresie. Także wszystkie te informacje będą na pewno udostępniane u nas na Instagramie, łącznie też z jakimiś instruktażowymi filmikami, które pomogą też dbać o cerę w tym okresie kwarantanny.
No, powiedzmy teraz, na jaki okres takiego zamrożenia działalności wasz salon jest gotowy, ponieważ no nie wiemy, jak długo potrwa taka sytuacja. Wy macie jakieś, że tak powiem, plany B w zanadrzu? Jak to wygląda z waszej strony? Czy na razie siedzicie i czekacie na to, co...
Na razie siedzimy, przepraszam, na razie siedzimy i czekamy. No nikt nie wie, jak długo to będzie trwało. Miejmy nadzieję, że uda nam się to wszystko powstrzymać, nam, w sensie Polakom, jak Uda nam się powstrzymać tą całą spiralę zachorowań. Będzie to zależało tak naprawdę głównie od nas wszystkich, tak? Także tutaj apel też do wszystkich klientek salonów i fryzjerskich, kosmetycznych, żebyście panie naprawdę zostały w domach, żebyście nie korzystały tak z tak zwanego podziemia usługowego, nie korzystały z usług jakichś kosmetyczek, które przyjmują w domu, nie chodziły same do nich, nie jeździły na takie usługi, nie przyjmowały też takich kosmetyczek u siebie we własnych mieszkaniach. Nigdy nie jesteście tak naprawdę w stanie zagwarantować ani swoim rodzinom, ani sobie tego, że ta pani będzie zdrowa lub też, że wcześniej nie był ktoś u niej, kto był zakażony. Także im szybciej tak naprawdę wszyscy się zdyscyplinujemy i zostaniemy w domach, tym szybciej wszyscy będziemy mogli wrócić do pracy, tak? My będziemy mogły się zająć wami, wy będziecie mogły z powrotem przyjść, odwiedzić nas i no wszystko wróci do normalności, tak?
A czy pojawiły się już jakieś pomysły na to, jak wykorzystać ten czas, że tak powiem, braku działalności, czy w momencie, w którym ten czas się trochę przedłuży, no tak jak Pani wspomniała, nie wiemy, ile to potrwa.
Ja akurat oprócz tego, że prowadzę salon kosmetyczny w sensie, że prowadzimy usługi, wykonujemy usługi w salonie, jestem też instruktorem stylizacji paznokci, także jestem w trakcie przygotowywania szkoleń online. Także myślę, że już po świętach ja jako instruktor wprowadzę takie szkolenia online do swojej oferty. Mam nadzieję, że troszeczkę nasz budżet salonowy to poprawi i jakoś udźwignie. No zobaczymy, no miejmy nadzieję, że nie będzie to trwało w nieskończoność i kiedyś będziemy mogli wrócić do normalnej pracy. Na pewno będę chciała utrzymać stanowiska pracy swoich dziewczyn, na pewno nikt nie zostanie zwolniony. Po prostu trzeba będzie zacisnąć pasa i wrócić później ze zdwojoną siłą. Teraz dziewczyny niech odpoczywają, niech korzystają z wolnego czasu, niech zajmą się rodziną, sobą, a na pewno wszystko będzie dobrze.
Prezydent Andrzej Duda podpisał tarczę antykryzysową, która właśnie ma pomóc nie tylko małym, ale także dużym przedsiębiorcom przetrwać ten trudny okres. Czy jeżeli chodzi o branżę beauty, ta tarcza jakoś obejmuje wasz zakres działalności?
No i jest kilka aspektów, z których na pewno będziemy mogły skorzystać. Z tego, co rozmawiałam z księgową, to na pewno będziemy mogły skorzystać z odroczenia tych składek ZUS, znaczy nie z odroczenia, tylko z całkowitego niepłacenia przez 3 miesiące składek ZUS-owskich oraz dopłat do wypłat pracowników, tych 40-procentowych. Także no, na pewno nie pokryje to w 100% wszystkich kosztów związanych z utrzymaniem salonu, ponieważ są to wysokie koszty. Ja zatrudniam 5 pracowników, także koszta utrzymania salonu są powyżej 25 tysięcy złotych. Także będzie trzeba sobie radzić tutaj z jakichś oszczędności, ewentualnie, tak jak już wcześniej wspomniałam, Będę musiała wprowadzić te szkolenia online, żeby przetrwać ten trudny okres, ale tak jak mówię, na pewno nikt nie straci pracy, damy radę, jesteśmy z tym wszystkim razem wszyscy, więc jeżeli naprawdę się zdyscyplinujemy, wszyscy będziemy przestrzegać zasad tej narodowej kwarantanny, to wrócimy do pracy o wiele szybciej niż w innych krajach.
Jak ta obecna sytuacja wpłynie na całe środowisko branży kosmetycznej, beauty?
Wie Pani co, no, nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ wszystko jest uzależnione, wydaje mi się, że od czasu, które będziemy musieli spędzić w domu, tak? Od czasu, który po prostu salony nie będą funkcjonować, nie będą mogły pracować. Podejrzewam, że te mniejsze salony, które może nie mają tak dużej bazy klientek i jakiegoś zaplecza małego finansowego, podejrzewam, że zaczną się zamykać, ale miejmy nadzieję, że będzie tych salonów jak najmniej i przetrwamy to wszystko.
Pani Anno, bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem była Anna Prabucka. Zuzanna Kuczyńska, Echo24.